Dzień dobry, mam na imię Marta, pracuję w Centrum Nauki Kopernik w dziale wystaw. Dziś obudziłam się w świecie, w którym ponad 14,5 miliona ludzi na całym świecie to potwierdzone przypadki zarażonych wirusem SARS-CoV-2 i ponad 606 tysięcy śmierci związanych, spowodowanych COVID-19. Pandemia nie zwalnia. My cały czas szukamy informacji o lekach, o szczepionce, a naukowcy cały czas zbierają dane, które analizują wielokrotnie i w ten sposób rozwiązują pewne zagadki. Dziś chcę opowiedzieć o takiej pracy, która została właśnie opublikowana, właściwie jeszcze jest na etapie ostatnich poprawek od edytorów pisma Cell. To jest bardzo prestiżowe pismo. Autorzy głównie ze Stanów Zjednoczonych pokazują rezultat analizy, na ile wirus SARS-CoV-2 się zmienia. Badają tempo zmian z takiego to powodu, że po pierwsze zmienny wirus to kłopot z punktu widzenia tworzenia szczepionki czy leków stosowanych. Znamy to doskonale z wirusa grypy, który powoduje, że jego zmienność powoduje, że musimy raz do roku się szczepić, chcąc uniknąć choroby. Z drugiej strony trzeba sprawdzić, które rejony wirusa mają szczególne tendencje, oczywiście mówię o materiale genetycznym wirusa, mają szczególne tendencje do tego, żeby się zmieniać, bo jeżeli projektować leki, to raczej one powinny wymierzać, znajdować takie miejsca wirusa, które właśnie są stałe, niezmienne. Inny powód to taki, że ludzie chcą po prostu sprawdzać, jak wirus się rozprzestrzenia lokalnie i globalnie i jeżeli jest pewna zmienność, to on zostawia jakiś ślad po sobie. Możemy kolejne warianty wirusa sprawdzać, kiedy się pojawiły i gdzie, i w ten sposób wnioskować, w jaki sposób wirus się rozprzestrzenia, a co za tym idzie, sprawdzać, czy są metody, które mogłyby skutecznie zatrzymać pandemię. Naukowcy analizowali próbki, wszystkie dostępne, i mają taki filtr specjalny według pewnych założeń, który informuje, czy wyciąga na powierzchnię te wyniki, te zmiany, które z punktu widzenia epidemiologii lub struktury wirusa, czyli jakichś jego ważnych elementów, mogą być ważne.
I przykładem takiej zmiany, którą odkryto, to jest zmiana w bardzo ważnym białku wirusowym, słynnym białku S, który właśnie z niego powodu wirus nazywa się koronawirusem, tworzy tę piękną koronę wokół wirusa. Żeby pójść dalej, przypomnę tylko, że białka to takie długie łańcuchy podjednostek, które nazywają się aminokwasami. Jest ich 20 różnych typów. Aminokwasy z tego łańcucha mogą tworzyć same ze sobą pewne struktury i na przykład takie typowe, bardzo regularnie powtarzające się, to tutaj na obrazku pokazywana beta kartka albo alfa helisa. One mogą też, połączone są takimi bez struktury fragmentami i one wzajemnie ze sobą mogą jakoś oddziaływać. W ten sposób tworzy się takie trójwymiarowe struktura białka. Białka same, pojedyncze takie cząsteczki mogą oddziaływać same ze sobą lub z innymi białkami i tworzyć takie większe struktury. Wtedy mówi się o podjednostkach. Białko S z wirusa SARS-CoV-2 nazywa się go homotrimerem. Homo znaczy, że wszystkie mery, czyli podjednostki są identyczne, a tri oznacza, że są trzy. Mam tutaj plastelinową wersję tego białka. Kolory są po to, żeby móc je rozróżnić, ale one mają ten samą kształt. One się składają w taką <clears throat> strukturę, która, jeżeli się popatrzy od góry, przypomina trochę trójkąt. I ta część wystaje właśnie z błony komórkowej i tworzy taki charakterystyczny spike, czyli szpilkę w wirusie. Naukowcy sprawdzili, że w białku S, w takiej jednej podjednostce, długość jego to jest 1277 aminokwasów. Aminokwas numer 614, który jest w pierwszej sekwencji z Wuhan oryginalnej, w tym miejscu białko S ma kwas asparaginowy, pojawiła się w pewnym momencie mutacja, która zmieniła na inny aminokwas glicynę. Szczegół, te nazwy nie są <laughs> bardzo istotne, ale ważne jest to, że glicyna jest aminokwasem obojętnym, a kwas asparaginowy ma takie ujemne ładunki. W związku z tym podejrzewa się, że ta mutacja mogła spowodować, że oddziaływanie tych trzech jednostek w ramach jednego takiego białka S mogło się trochę zmienić, ponieważ w wersji z kwasem tworzy się wiązanie wodorowe, które Wzmacnia i usztywnia strukturę, a jeśli pojawi się w tym miejscu glicyna, to cecha charakterystyczna całości może być taka, że on jest bardziej giętkie, elastyczne. Na co to się może znowu przekładać? To białko służy do rozpoznania receptora, czyli komórki gospodarza, białka na powierzchni komórki gospodarza i również do tego, żeby się z nim połączyć. Być może to jakoś wpływa na tę interakcję. Badacze chcieli sprawdzić, jak to jest możliwe. I tu pokażę obrazek z publikacji, który pokazuje, że kiedy rozpoczynano zbieranie próbek, to wszystkie znane sekwencje wirusa pokazywały, że mamy ten wariant oryginalny z kwasem asparaginowym. A już po paru miesiącach nagle pojawił się wariant z glicyną. Tutaj mamy go zaznaczonego na tym wykresie na niebiesko. Pierwszy ten wariant znaleziono we Włoszech 20 lutego. Już po kilku dniach ten typ wirusa znajdowany jest w próbkach z różnych krajów, a później zaczął zdecydowanie wzrastać, jeśli patrzymy jak na tym wykresie na proporcje. Jak widać teraz, w zasadzie prawie wszystkie sekwencje, które się oznacza wirusów teraz izolowanych, to jest właśnie już ten mutant. No, oczywiście może naukowcy stwierdzili, że skoro to dotyka białka S, to może to wpływać na to, jak wirus dobrze wnika do komórki. I rzeczywiście z laboratoryjnych wyników uzyskanych na kulturach tkankowych, pamiętajmy, tkankowe kultury to nie jest żywy człowiek, ale jednak wstępne wyniki takich trochę sztucznych tworów zbudowanych w laboratorium wskazują, że ten mutant przynajmniej 3, a nawet do 9 razy bardziej wydajnie wnika do komórki, że jest dużo więcej cząstek w próbkach. I to też potwierdziło się w badaniach, których próbek od pacjentów już, że ci, którzy mieli wariant zmutowany, w próbkach od nich było więcej cząstek wirusa. Logiczne byłoby, gdyby się okazało, że ten wariant wirusa daje też cięższe objawy, a tak nie jest. Okazuje się, że bez względu na to, który wariant chory na COVID ma, przebieg choroby jest podobny. Cały czas zatem do końca nie wiadomo, czy mutacja daje przewagę wirusowi, czy nie.
To, co na koniec mogę powiedzieć, to że być może jest to zupełny przypadek. Taka wersja przypadku, kiedy jakiś wariant mutacji zaczyna dominować, tak zwany dryf genetyczny. To oznacza, że zaistniały jakieś warunki, które nie są związane z jakąś selekcją tych wariantów, które są bardziej korzystne, na przykład przy rozmnażaniu się lub przy rozprzestrzenianiu się w przypadku wirusa, tylko po prostu przypadkiem jakichś innych powodów ten wariant się utrzymał, a inny nie przeżył. Jak jest, nie wiemy ciągle. Myślę, że ja ciągle podejrzewam, że to jednak nie jest przypadek, a badacze odsyłają swoich czytelników do strony, w której cały czas aktualizują dane i można się przyglądać, jak dalej będzie postępować badanie zmienności wirusa. Dziękuję bardzo.